Ketoza fizjologiczny proces rozkładu tłuszczu przy braku węglowodanów aktywowany przez długotrwały post lub przyjmowanie naturalnych suplementów diety. Lipoliza to biochemiczny proces rozpadu tkanki tłuszczowej w celu zrekompensowania braku energii aktywowany przez ćwiczenia. Jak widać, to właśnie tłuszcze są potrzebne do zainicjowania obu procesów, więc ich prawidłowe stosowanie może tylko poprawić wyniki odchudzania. Z jednym zastrzeżeniem, należy używać właściwych tłuszczów naturalnych, takich jak te znajdujące się w kwiatach kokosowych. Suplement witaminowy Keto Balance został stworzony na bazie tych naturalnych składników, które są zatwierdzone przez FDA, jak również przez samego profesora I. V. Gukowa. W korekcji wagi ważne jest, aby widzieć w lustrze szybkie rezultaty, w przeciwnym razie po prostu traci się motywację. Należy więc dążyć do eliminacji tłuszczu, a nie wody czy tkanki mięśniowej. Już 1 kg spalonego tłuszczu może zmniejszyć obwód talii o kilka centymetrów, podczas gdy tradycyjne odchudzanie usunie tylko 30 mm. W rzeczywistości, można uzyskać szczupłą talię w ciągu zaledwie kilku dni, zwłaszcza jeśli wziąć suplement na pusty żołądek. Ale nie musisz się zatrzymywać, bo po zmniejszeniu talii, bioder i podbródka zaczniesz spalać najgroźniejszy tłuszcz, tłuszcz trzewny, który pozostaje na ściankach narządów wewnętrznych. A to jest możliwe tylko przy użyciu suplementu Keto Balance. Jak spalić do 14 kg tłuszczu w ciągu miesiąca? Zrzucić tyle kilogramów w ciągu miesiąca to ogromne osiągnięcie. Ale dziś jest to łatwiejsze niż pozbycie się kataru. Oczywiście mówimy tu o uznanym suplemencie witaminowym Keto Balance, który zapewnia wszystkie 7 kryteriów zdrowej utraty wagi, hamuje apetyt, ale nie zapominaj o głównych posiłkach, wyrównuje tło hormonalne. Rozpoczyna proces ketozy, rozkładając do 400 gramów tłuszczu dziennie. Poprawia pracę jelit i wzmacnia ich ściany. Niszczy tłuszcz trzewny. Zwiększa metabolizm o 203, utrzymuje elastyczność skóry, dzięki czemu zapobiega powstawaniu rozstępów. Tylko przestrzegając wszystkich tych zasad można nie tylko schudnąć, ale również utrzymać ten wynik przez długi czas. Przy okazji, dietetycy zalecają stosowanie Keto Balance nawet po zakończeniu kursu odchudzania dla utrzymania wagi jako zdrowy suplement. Uwaga, Keto Balance jest dostępny tylko na oficjalnej stronie internetowej i już teraz możesz zamówić suplement z 50 zniżką. Możesz zamówić z linku w opisie.